Rozmowa na dziewięćdziesiąt sześć F M. Ważne sprawy Zielonej Góry. Komentarze, opinie, dyskusje. Od poniedziałku do piątku o dziewiątej trzydzieści.
Dzień dobry, witam, Maciej Noskowicz. Zapraszam na rozmowę na dziewięćdziesiąt sześć F M w Index T V, oczywiście na kanale YouTube'owym. Dzisiaj Państwa i moim gościem Wiesław Kuchta, radny miejski Zielona Razem. Witam Pana bardzo serdecznie.
Dzień dobry Państwu. Dzień dobry Panu.
Poroz- Porozmawiamy najpierw o mieszkaniach, o domach, bo kilka dni temu, dokładnie dwa dni temu, um, uczestniczył Pan podczas spotkania Komisji Integracji z mieszkańcami Barcikowic. Ostatnio, na ostatniej sesji już wybrzmiał temat powstania domków jednorodzinnych, osiedla dużego domków jednorodzinnych w Barcikowicach. Ten temat wraca. Czy te domki powstaną? Co my wiemy dzisiaj, panie radny?
To znaczy tak, no, w rezultacie efektem tego, że, że nie ma już Rady Dzielnicy, bo wcześniej takie uchwały opiniowała Rada Dzielnicy, dlatego to się teraz toczy wszystko na, na komisjach Rady Miasta. I ostatnio uczestniczyłem w komisji, to było chyba dwa dni temu, gdzie przyszli zarówno zwolennicy, jak i przeciwnicy tego zabudowania. No, Urząd Miasta w jakiś sposób ograniczył ten teren, bo tam chodziło o, o, o prawie trzysta czy, czy czterysta, czterysta działek i wybudowania tam domków jednorodzinnych. W tej chwili sytuacja jest taka, że no cały czas, ja tak twierdzę, że nowe, nowa dzielnica broni się przed zabudową wielorodzinną, tak? I nie powinniśmy stwarzać przeszkód do zabudowy jednorodzinnej. Tam jest problem, bo tam jest teren podmokły i tak.
I to jest największy problem, dodajmy od razu, bo też mieszkańcy na ostatniej sesji byli na y, sesji i sygnalizowali, że właściwie ten teren podmokły no, komplikuje, mówiąc delikatnie, wszystko, tak?
Tam jest teren podmokły i mało tego, nie ma kanalizacji. A nie można kanalizacji skierować w stronę Zatonia, ponieważ rura, rura ta tłoczna czy przepustowa jest zbyt mała, która by po prostu nie udźwignęło tego ciężaru. Być może w kolejnych etapach może to być skierowane w kierunku Kiełpina i dalej na, na Ochrę. Na dzień dzisiejszy teren ten został ograniczony po to, żeby mieszkańcy, bo tam jest kilka osób fizycznych, którzy mają w jakiś sposób te swoje działki, że mogą, prawdopodobnie będą mogli występować o o warunki zabudowy. Jeszcze nie widziałem to na, na dzisiejszej sesji. Dzisiaj rano otrzymaliśmy informację dotyczącą kolejności uchwał. Jeszcze nie widziałem tej uchwały. Być może ona wejdzie w ostatniej, w ostatniej chwili na obrady.
No ale to wniosek jest taki, że będą mogły powstawać tam domki, nawet jeżeli ten teren jest podmokły, tak po ludzku? Jak to, na jakim to jest etapie teraz?
To, to znaczy całe, w zasadzie całe Barcikowice i, i, i większa część nowej dzielnicy jest na takim terenie, tak? Wszyscy mieszkańcy Barcikowic także mają szamba, no i w jaki sposób to funkcjonuje, tak? Dlatego Urząd Miasta otworzył furtkę, żeby mieszkańcy mogli występować o warunki. A co dalej, to już się przekonamy w kolejnych latach, tak?
Ciekawe, czy warunki zabudowy wystarczą do tego, żeby móc się budować, bo prawo mówi, że owszem, natomiast ta kanalizacja dzisiaj moim zdaniem jest niezbędna. Nie żyjemy w dziewiętnastym wieku, żeby <laughs> żeby, żeby budować szamba. Jaka jest pana opinia jako radnego, który przysłuchiwał się właśnie tym dyskusjom?
To znaczy, no ja oczywiście wysłuchałem obu stron, tak, czyli zarówno przeciwników, jak i zwolenników. Przeciwnicy tej budowy zaprosili dwie panie, które w jakiś sposób mają, mają wykształcenie takie geologiczne, które mówiły o tym, że, że, że jednak ten wysoki poziom wód gruntowych, że, że, że tam grunt jest taki, no, że, że, że zaraz te fundamenty siądą, tak. Z kolei inni twierdzili, i to mnie też tak jakby zdziwiło, że, że jednak mieszkańcy, część mieszkańców Barcikowic chce tego rozwoju, tak. Tam deweloper, ten, który chce wybudować większą ilość, zaoferował, że, że oczywiście będą drogi na tym osiedlu, że wybuduje świetlicę wiejską, tam jeszcze jakiś chodnik, czyli coś, jakiś wkład dodatni do tej miejscowości da. A z kolei zwiększenie ilości mieszkańców w Barcikowicach może spowodować, że się zwiększą fundusze. Fundusze integracyjne, które przysługują każdemu sołectwu.
Czekamy na wtorek, bo we wtorek sesja i ten punkt na pewno będzie omawiany, będą Państwo o tym dyskutować. A chciałem Pana szerzej zapytać, jak Pana zdaniem powinien wyglądać rozwój miasta, jeżeli chodzi właśnie o budowę domków jednorodzinnych? Czy powinna ta możliwość być na obrzeżach Zielonej Góry? Czy na przykład, tak jak też państwo, część Państwa sugerowała, na ulicy Węglowej, gdzie w centrum miasta praktycznie mogą powstać domy i budynki mieszkalne?
Tak jak wspomniałem wcześniej, cały czas się bronimy przed zabudową wielorodzinną. Tak? Jeżeli chodzi o Barcikowice, tam jest taka sytuacja dosyć wygodna, że ten ruch może być skierowany na obwodnicę południową, czyli tak jakby o, ominie w zasadzie, no, ominie Drzonków, ominie Racule, czy, czy, czy ominie Ochle, tak? Będą wszyscy, cały ruch może być skierowany na, na obwodnicę południową, oczywiście dla tych mieszkańców, którzy będą udawać się do Zielonej Góry lub na S trzy. A jeżeli chodzi o, o, samą, o sam rozwój Zielonej Góry, czy on się powinien rozwijać w środku miasta, czy na zewnątrz, no tutaj zawsze się spieraliśmy z prezydentem, że ja wolę, żeby Zielona Góra rozwijała się w górę, a nie w bok, ponieważ tak jak wcześniej mówiłem, że nowa dzielnica na dzień dzisiejszy ma już około trzydzieści tysięcy mieszkańców. Następuje emigracja ze, ze starego miasta na, na obrzeża, co powoduje...
To może dobrze, z drugiej strony.
Tak, no ale to już powoduje korki. To powoduje wydłużenie czasu dojazdu do pracy, dodatkowe koszty, dodatkowe siedzenie w samochodzie. Dodatkowo trzeba infrastrukturę zabezpieczyć typu żłobki, typu przedszkola, typu szkoły. To są po prostu, no, no moim, moim zdaniem należy, a teraz też część młodych chce także mieć wszystko pod nosem, to znaczy szkołę, przedszkole, siłownię, żeby nie musieć spędzać czasu w samochodzie. czterdzieści minut na przykład rano, dojeżdżając i rozwożąc dzieci.
Rozmawiamy o mieście. Wiesław Kuchta, radny miejski klubu Zielona Razem. Stawiamy kropkę na antenie, ale rozmawiamy oczywiście Index T V, YouTube, tam jesteśmy, proszę być z nami.
Panie radny, w debacie publicznej także temat samochodów, które miasto chce kupić. Urząd Miasta rozpisał przetarg sześć aut. Różne są właściwie opinie, interpretacja tego, co w B I P-ie można przeczytać, czy za milion sto, tak jak mówi radny PiSu Grzegorz Maćkowiak również na naszej antenie, czy tak jak Paweł Tondel, wiceprezydent Zielonej Góry, że, że, że za sześćset tysięcy te auta mogą zostać zakupione. Czy pan jako radny jest zadowolony, że miasto kupuje auta? To jest potrzebne pana zdaniem?
To znaczy rzeczywiście, no ta informacja to jest taka doskonała pożywka dla opozycji, gdzie, gdzie mogą wyrazić swoje niezadowolenie i my, no, my stoimy po środku, my nie mamy do czego być opozy- <laughs> opozycją.
Czyli dla was, bo wy jesteście opozycją. A nie, wy nie jesteście opozycją.
Ja nie należę, nie, <laughs> nie należę do żadnej partii i nigdy nie należałem.
No do prezydenta na przykład, tak? Do, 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 do Platformy. Nie, mówię w Radzie Miasta tak naprawdę.
I trzeba. No w Radzie Miasta jesteśmy taki raczej obserwatorem i, i, i robimy swoje, ale jeżeli chodzi o zakup sześć, sześciu aut, to zdaje się tam wcześniej była informacja, że to pójdzie na jeden departament, później się okazało, że to pójdzie na, na trzy departamenty, później się okazało, że jednak te auta nie są takie ekskluzywne, bo będą kosztować do stu tysięcy złotych.
No trzy.
W rezultacie dla mnie to jest taki dobry sygnał, dlatego że to świadczy o tym, że poprzednia ekipa z Januszem Kubickim na czele zostawiła finanse miasta w dobrym stanie, tak? I w tej chwili nie ma już takiego wytłumaczenia, powiedzmy, koalicji, no słuchajcie, musimy zaciskać pasa, bo, bo finanse są w fatalnym stanie, Zielona jest zadłużona.
Ale właśnie Koalicja Obywatelska i prezydent Marcin Pabierowski tutaj w tym studiu właśnie cały czas bardzo często używają tego argumentu, że finanse są w fatalnym stanie, że miasto musi oszczędzać. Jak była debata budżetowa z pana udziałem również, no to przecież także słyszałem co chwilę, że my musimy zaciskać pasa. To w takim razie zaciskamy czy nie zaciskamy?
No, panie redaktorze, to jest sygnał, że finanse są w dobrym stanie, bo wtedy zachodzi pytanie, dlaczego kupujemy te auta, skoro jest tak źle.
No może kupujemy, bo są potrzebne, tak?
Ja...
Czy, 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 czy nie?
Nie, no oczywiście auta są potrzebne, bo nie wyobrażam sobie, żeby prezydent miasta Zielonej Góry jechał do Warszawy i, i gdzieś tam pod, pod Skwierzyną mu się auto zepsuło w jakiejś pilnej sprawie. To jest takie coś niedopuszczalne i to by świadczyło o tym, yy, o, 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 o pozycji miasta Zielonej Góry, tak? No te auta na pewno są potrzebne, bo ostatnio właśnie wracałem z takiej konsultacji yy, z mieszkańcami na temat, na, na temat organizacji ruchu, tak? To akurat mnie yy, tam pracownicy od dróg podwieźli tym autem. No to taka była dosyć komandowska jazda, tak? Tymi autami.
Czyli przejechał się pan tym starym autem, rozumiem, tak?
Tak, <laughs> wracaliśmy tym starym autem, no.
Aha. Czyli jednym słowem, tutaj pan nie ma żadnych wątpliwości, auta są potrzebne.
Nie uważam, żeby to było, żeby to była jakaś większa kucha, czy jakaś takie wielkie Bizancjum w tym względzie. Uważam, że to jest dobry znak dla, dla wszystkich, że finanse są w dobrym stanie.
Po dziewięciu miesiącach rządów Marcina Pabierowskiego miasto idzie w dobrym kierunku, pana zdaniem?
No, to jest takie pytanie dosyć, dosyć szerokie, nie? Tak jak mówiłem, że na razie, na razie, na razie są realizowane te, te zamierzenia, które były rozpoczęte tak jakby za naszej kadencji, czyli jest budowa wiaduktu, kontynuacja, tak?
No, no bardzo, no, takie zadaję czasami.
Budowa trasy aglomeracyjnej, też to będzie, obwodnica zachodnia, tak? Tam jeszcze ten, te systemy S D S, czyli te, te systemy wspomagania ruchu, czyli przebudowa światła, to wszystko, no te cztery takie podstawowe, które naprawdę dużo funduszy idzie na to, są realizowane. A także mówimy o tym, o tym, że jest przeznaczonych piętnaście procent, żebym się nie pomylił, dwieście pięćdziesiąt milionów na, na inwestycje, tak? Te inwestycje się zwiększą, kiedy przyjdą jeszcze pieniądze z K P O czy z innych źródeł, ponieważ z, polityka budżetowa miasta jest taka, że nie pakuje się tych pieniędzy, których jeszcze nie ma, do budżetu, tak? Nie wskazuje się na to, czyli nie powiększa się roczny budżet o te pieniądze, które są obiecane albo jeszcze, które nie ma umowy, a to było za czasów naszych i Janusza Kubickiego, tak?
A to dobrze, dobrze, że tak interpretowaliście budżet, bo zupełnie inne były zapisy, na co pan zwrócił uwagę teraz i wtedy te wartości zupełnie inaczej mogłyby być interpretowane.
Wie pan, to jest, to było zaakceptowane przez rozrachun, Izbę Rozrachunkową, czyli to jest legalne, tak?
Mhm.
Te pieniądze na ogół w zasadzie na, przy absolutorium ocenia się wykonanie budżetu, tak? I te nasze wykonanie budżetu było naprawdę na bardzo wysokim poziomie.
Aczkolwiek Platforma i Marcin Pabierowski też zarzucali państwu, wcześniejszej ekipie i państwu także, że były zapisy inwestycji, które tak de facto nie miały pokrycia poza obietnicami słownymi. Patrz, obwodnica zachodnia, taki argument był.
No tak, ale jak do tej pory nigdy nie wytknął czegoś takiego, że, że było obiecane, a nie było zrealizowane.
Zapytam pana jeszcze o to, co na najbliższej sesji. Jest pan przewodniczącym Komisji Bezpieczeństwa, a jednym z punktów będzie punkt dotyczący dotacji dla Policji Zielonogórskiej. dwieście pięćdziesiąt tysięcy złotych mają dostać funkcjonariusze mundurowi. To potrzebne i czy od razu zadam pytanie w takiej wysokości?
No to znaczy co roku, co roku policja dostaje z miasta dotację dwieście pięćdziesiąt na dodatkowe, na dodatkowe patrole, patrole i czterdzieści tysięcy na, na nagrody. Zawsze mówię, że takim wyznacznikiem bezpieczeństwa jest, jest winobranie, które trwa przez tydzień, gdzie się zjeżdżają masy mieszkańców z ościennych także województw. Wtedy jest bardzo dużo zdarzeń i tak jak się policja spisze na tym właśnie, na tym winobraniu, tak oceniam, tak oceniam bezpieczeństwo w Zielonej Górze. No oczywiście są to pieniądze dobrze zainwestowane, tak bym dzisiaj to powiedział. Co roku to jest robione, policja się rozlicza z tych pieniędzy, wszystko jest wykazane, klarowne. Myślę, że tutaj nie ma żadnych wątpliwości.
Pytanie tylko, czy miasto powinno wspierać policję, czy policja nie powinna sama się finansować jako mimo wszystko organ publiczny także?
Myślę, że, że Prawie wszystkie samorządy w Polsce wspierają policję. To jest tak, że jeżeli coś brakuje, no to, to, to trzeba to uzupełnić. Chcemy mieć dobre bezpieczeństwo, wspieramy policję. Jednocześnie zauważam, że, że mogę wspomnieć, że jednak samo bezpieczeństwo to nie jest tylko policja. To jest cała infrastruktura drogowa, to jest monitoring, to jest służba zdrowia, to jest O S P, to jest, to jest straż, Państwowa Straż. No to jest wiele, wiele elementów, czy Straż Miejska. W tej chwili policja jest najmniej dotowana z Urzędu Miasta niż inne te służby.
Będziemy, będziemy o tym też rozmawiać. Ten punkt będzie na wtorkowej sesji Rady Miasta. Ten punkt już we wtorek.
Będzie na wtorkowej sesji. Jeszcze mogę powiedzieć, że, że zawsze można liczyć jednak na policję, gdzie są te miejsca zapalne, powstają parki, powstają skwery, powstają różnego rodzaju y, y, jakieś strefy, gdzie się wieczorem zbiera młodzież, różni ludzie i policja naprawdę monitoruje to, interweniuje, jest skuteczna.
A dzisiaj jest jakiś punkt, który budzi y, zaniepokojenie, jeżeli chodzi o bezpieczeństwo. Pytam pana jako przewodniczącego komisji. Mówiliśmy rok, dwa lata temu, y, o to już szmat czasu, ale plac teatralny był takim newralgicznym punktem. Dzisiaj jest tam spokój, a są jakieś takie punkty y, na bazie pańskiej wiedzy, które mogą budzić niepokój, jeżeli chodzi o bezpieczeństwo, czy wręcz przeciwnie, jest, jest bezpiecznie?
To znaczy, no, są takie wytypowane pewne, pewne obszary, no, plac teatralny już tak jakby został uspokojony, tak? Jednak ta policja zrobiła tam dobrą robotę. Później się pojawiło pod Topolami, bo tam też jakaś jest wiata, gdzie też się spotykają ludzie. Wcześniej jeszcze tam była Dolina Gęśnika, ale dodatkowe, dodatkowe monitoring czy dodatkowe patrole spowodowały to, że tam jest spokojnie.
O bezpieczeństwie, ale nie tylko. Na zakończenie chciałem z panem porozmawiać o tym, o czym właściwie też tutaj się dyskutowało w naszym studiu w dużym stopniu, dziesięciolecie połączenia miasta z gminą. Pamiętam, bo byłem, chodziłem na spotkania jeszcze jak był pan radnym gminy w Drzonkowie, gdy były dyskusje, były obawy mieszkańców, czy to połączenie jest słuszne. Pan był mocnym przeciwnikiem z tego, co pamiętam. Dzisiaj z tej perspektywy, jak pan patrzy na to połączenie, Zielona Góra wykorzystała to, co miała wykorzystać?
To znaczy, może zacznę od końca, bo znowu to jest szerokie pytanie. Byłem przeciwnikiem i byłem w tej grupie, która prowadziła kampanię taką, że, że po prostu, żeby ludzie, żeby mieszkańcy znali wszystkie szczegóły, tak? Bo do tej pory, do tamtej pory w Polsce nie udało się połączyć żadnych podległych miejscowości do, do dużych miast, tak? Te, myślę, że dzięki temu oporowi, który żeśmy tak jakby stworzyli, potrafiliśmy jednak te porozumienie dobre wypracować. Skorzystaliśmy, czyli tak jakby to, co można było wyciągnąć dla, dla nowej dzielnicy, żeśmy wyciągnęli. Jeszcze tylko może mogę wspomnieć, że to połączenie to nie jest tak, że, że nagle my gdzieś tam z kosmosu spadliśmy i, i, i się połączyliśmy i wszystko jest happy. Wcześniej oczywiście te spółki podmiejskie prowadzili, Taką wspólną działalność na terenie miasta Zielonej Góry, a także na nowej dzielnicy, między innymi na przykład y, wodociągi, tak, gdzie y, wodociągi miały swoje budowle na terenie nowej, na terenie nowej dzielnicy, gdzie żeśmy obniżyli podatki o pięćdziesiąt procent po to, żeby zrekompensować te sieci długie, tak, na terenie, na terenie nowej dzielnicy. Dodatkowo jeszcze z budżetu gminy starej były dopłaty do, do wody dla mieszkańców. Z kolei jeszcze mówię na przykład o kanalizie, przecież także te budowle są na terenie nowej dzielnicy, choćby oczyszczalnia ścieków w Łężycy.
Ale na bazie, panie radny, tego, co pan mówi i na bazie tej dzisiejszej perspektywy, czy, czy Zielona Góra, pan mówi, że to jest ogólne pytanie, no ale myślę, że to jest bardzo proste pytanie. Czy wykorzystała szansę, jeżeli chodzi o połączenie? Czy te sfery, o których tutaj mówimy, infrastruktura, ale nie tylko, czy po prostu można być zadowolonym? Czy jest dzisiaj takie poczucie, że, że w niektórych aspektach można było pewne rzeczy zrobić lepiej?
Wie pan co, to w takim razie powiem jak najkrócej. Minęło dziesięć lat. Pierwsze pięć lat to był okres inwestycji, kiedy były sto milionów. Wszystkie sołectwa skierowały, prawie wszystkie sołectwa skierowały te sto milionów na drogi. I naprawdę to był taki, że tak powiem, impuls, impuls drogowy, gdzie to miało spowodować zrównoważony rozwój. Kolejne pięć lat to była masakra. Nie było żadnych pieniędzy na dróg, były integracyjne, nawet nie było, szczerze mówiąc, pieniędzy na, na naprawy czy, czy, czy takie. To była po prostu tragedia. Teraz w tej chwili znalazło się w tym roku dwadzieścia jeden milionów na, zdaje się, dziewiętnaście dróg na terenie nowej dzielnicy. I to jest, i to może być dobry impuls. Jeżeli ta tendencja się utrzyma przez kolejne pięć lat, oczywiście dwadzieścia, dwadzieścia, dwadzieścia daje sto milionów. Te sto milionów nie jest już to takie same, jak było sto milionów w procesie integracyjnym.
Ale to zabrał mi pan to pytanie z ust. Dziś największym problemem tego nowego miasta, nowej dzielnicy to są drogi w dalszym ciągu dzisiaj, czy, czy, czy nie tylko?
To, to są drogi, tak, oczywiście. To są drogi i budowa kanalizacji na przykład w Ochli spowodowało przerwanie naturalnych cieków wodnych, co podniosło drogi gruntowe w rezultacie poziom dróg gruntowych zarówno w Zatonie, jak i w Ochli się podniósł na tyle, że jest to problem wielki, tak? No i trzeba coś z tym zrobić.
A dzisiaj jak pan rozmawia z mieszkańcami, mieszkańcami Nowego Miasta, to są te zdania podzielone, czy jest bardziej na tak, że super, że wykorzystaliśmy szansę, czy może są też tacy, którzy mówią, a nie, trzeba było się nie łączyć, bo i tak, i tak jest to samo na przykład, albo za, za czasów gminnych było lepiej.
No trudne pytanie pan zadaje dzisiaj, ponieważ, ponieważ yy, jak to się nazywa, dziesięć lat temu było te referendum, tak?
Naprawdę? Myślałem, że takie bardzo proste one są.
To naprawdę było tam chyba pięćdziesiąt jeden do czterdziestu dziewięciu.
No niewielka była przewaga zwolenników, to prawda.
Myślę, że jakby to, jakby to teraz się stało, to referendum, to jednak gmina by się nie przyłączyła do miasta.
A dlaczego?
Może to by było takie, powiedzmy, czterdzieści do sześćdziesięciu. No, no, no ale dlaczego?
Ale skąd ta teza?
No choćby dlatego, że ten jednak wpływ na rozwój już nie jest taki, nie jest taki dla mieszkańców dostępny. Została zlikwidowana Rada Dzielnicy, gmina, yy, Nowa Dzielnica straciła jakiś tam kolejny prestiż, tak?
A ta Rada Dzielnicy była potrzebna? Pan nie jest zwolennikiem tej decyzji prezydenta, żeby, żeby, żeby zlikwidować Radę.
Yy, Ta rada, ta rada dzielnicy jednak pilnowała interesów nowej dzielnicy.
No ale dzisiaj można powiedzieć, że sołtysi mają mieć większą rolę do odgrywania i większą moc sprawczą. Czy, czy nie jest pan za tym?
Cały, cały czas apeluję, żeby sołtysi mieli tak jakby swoje biuro do ich obsługi, żeby mieli jakiś wpływ, a nie tylko, żeby mogli sobie przyjść na komisję i, i zadać parę pytań i, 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 i żadnej opinii nie wydać. Sołtysi muszą mieć większy wpływ, żeby mogli realizować swoje zadania, bo to jest tak jakby przedłużenie ręki prezydenta na tych sołectwach.
To może to jest kwestia sołtysów, żeby sołtys by, by, był mocny, a nie że Rada Dzielnica, no. który, teraz się wczuwam w rolę prezydenta, generuje dodatkowe koszty, bo tak, tak mówią w magistracie.
No, wie pan, no nie każdy sołtys y, przyjdzie do urzędu, wywali drzwi i, i, i sobie weźmie, co sobie chce, tak? Oni muszą mieć swoje kompetencje, tak? Miasto musi stworzyć dla nich w jakiś sposób, żeby oni mogli realizować nie tylko jakiś fundusz integracyjny, bo to są bardzo małe pieniądze, gdzie raz na rok można wybudować kawałek chodnika albo coś, albo nawet nie, czy tam zrobić parę festynów.
To jeszcze pana zapytam a propos tego połączenia. Pana zdaniem jest zrównoważony rozwój tych poszczególnych sołectw, czy wręcz przeciwnie? Bo też się na to zwraca uwagę, że część wykorzystała szansę, a część no, gdzieś tam została i nie wystartowała dobrze, używając terminologii sportowej.
No on jest na tyle zrównoważony, że te pieniądze wcześniej, które były z bonusa, zostały podzielone według mieszkańców. Czyli ta sołectwo, które ma dużo mieszkańców, dostało więcej pieniędzy, ponieważ pewnie mają więcej dróg, więcej chodników i więcej, większe zapotrzebowanie, żeby ten rozwój był. Takie miejscowości jak Jany, Kiełpin czy Barcikowice dostały mniej pieniędzy, bo mają pewnie krótkie odcinki drogi, tak? Mogą czuć się w jakiś sposób dyskryminowani, tak? Na przykład była taka afera, kiedy między Kiełpinem a Ochlą wybudowano wielkie osiedle, tak? Tam, gdzie jest Biedronka. No i to było niby na terenie gruntów Ochli, tak?
Ale już był Kiełpin, tak de facto.
Ale blisko był Kiełpin. No i trzeba było zrobić taki manewr, żeby jednak ci mieszkańcy byli skierowani do sołectwa Kiełpin, po to, żeby Kiełpin w jakiś sposób dostał te większe środki, które wypadają na jednego mieszkańca.
Można tak długo dyskutować. Jednego punktu pewnie nie ma, bo tyle opinii, ile pewnie osób. Bardzo serdecznie dziękuję za rozmowę. Wiesław Kuchta, radny miejski z ramienia Zielonej Razem, był naszym gościem. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
A jutro prezydent Marcin Pabierowski pojawi się w naszym studiu. Zapraszam już teraz. Rozmowa na dziewięćdziesiąt sześć F M. Oczywiście o dziewiątej trzydzieści. Maciej Noskowicz. Do zobaczenia, do usłyszenia.
Rozmowa na dziewięćdziesiąt sześć F M. Ważne sprawy Zielonej Góry. Komentarze, opinie, dyskusje. Od poniedziałku do piątku o dziewiątej trzydzieści.